Witamy wszystkich bardzo serdecznie na spotkaniu z prezesem Kongresu Nowej Prawicy, panem Januszem Korwin-Mikke, który jest tutaj na zaproszenie KNP Olkusz. Na samym początku jeszcze chcieliśmy podziękować serdecznie panu Wojciechowi Chmielewskiemu za udostępnienie lokalu.
Jeśli chodzi o działalność Nowej Prawicy w Olkuszu, to dopiero zaczynamy. Tworzymy struktury, można aktualne informacje śledzić na Facebooku, wpisując Kongres Nowej Prawicy Olkusz. Tam utworzymy stronę, jak i grupę też lokalną. No głównie działania to będą takie pod wybory, czyli tam rozwieszania plakatów, ulotki, roznoszenie ulotek, właśnie jakieś tam artykuły do gazet można pisać i tak dalej. Jakieś działalności na forum internetowym.
Chcemy po prostu dotrzeć do jak największej grupy potencjalnych wyborców, którzy myślą, że tutaj w Olkuszu można głosować tylko na partie, które widać w telewizji. Organizować takie spotkania co jakiś czas, nie tylko z panem Januszem Korwin-Mikke, tylko również z innymi członkami partii albo sympatykami.
Ludzie o wiele częściej waliliby się młotkiem w palec, gdyby ból występował dopiero po roku. Ponieważ katastrofa samolotu nastąpi w kwadrans po wprowadzeniu demokracji, a katastrofa państwa dopiero po 200 latach, to ludzie godzą się na demokrację w państwie. Ale katastrofa jest nieunikniona. W tej chwili właśnie wchodzimy w ten okres, bo państwa padają nie dlatego, że są okrutne, złe i niesprawiedliwe, tylko padają dlatego, że bankrutują. I w tej chwili Państwo widzicie, no, państwa są bankrutami. Stany Zjednoczone mają w tej chwili nominalnie 15 bilionów długu, a doliczając zobowiązania emerytalne i tak dalej, 114 bilionów długu. Prawda? Polska ma tam w tej chwili, no 3,5 biliona, przepraszam, pomyliłem się. Ja liczę, wliczam emerytury również, które trzeba ludziom wypłacać. Przecież to się podjęło zobowiązanie, nie? Trzeba płacić te pieniądze. Nas jest coraz mniej. Jeżeli się we Francji czy w Niemczech, gdzie w tej chwili jest 10% muzułmanów, ale na jedno dziecko białe wypada 8 dzieci muzułmańskich. Szybki rachunek, ile będzie muzułmanów za lat 20. Powiedzmy sobie jasno, no Polska będzie graniczyła z kalifatem Saksonii, tam z Turecką Republiką Brandenburgii, czy Kurdyjską Republiką Meklemburgii, albo czymś takim, prawda? Generalnie rzecz biorąc, no, procesy demograficzne są nieubłagane. Ci Niemcy już tam są. Ci Turcy już tam są, ci Kurdowie już tam są. To nie tak, że oni przyjadą. Oni już są, oni już się urodzili. Ja już 40 lat ostrzegam, nie 20, że zbankrutuje ZUS. Jak ja to mówiłem 40 lat temu, to wszyscy mnie traktowali jako kompletnego idiotę, prawda? Dzisiaj już połowa ludzi jest przekonana o tym, że zbankrutuje ZUS, prawda? A za rok będzie przekonany już 3/4, a za 2 lata wszyscy będą już o tym przekonani.
Trzeba powiedzieć, to jest głupota, to jest, jesteście faszyści, którzy chcecie nam budować ustrój niewoli, ustrój niewolniczy. Jak się tupnie nogą, to się boją, są tchórze. Są tchórze, tylko trzeba tupnąć nogą. Trzeba być zdecydowanym, nie musimy mieć większości. Jak 10-15% ludzi w Polsce tupnie nogą, to oni się przestraszą. Bo ile było tych internautów, którzy protestowali przeciwko ACTA? 100 tysięcy? Może 150? Co to jest wobec 30 milionów Polaków, prawda? Ale ludzie zdecydowani tupnęli nogą i już rząd się wycofał. Musimy tupnąć nogą i oni się wycofają. Także do tego Państwa wzywamy, do tego Państwa wzywamy i bardzo prosimy po prostu zapisywać się do partii, bo to jest rzecz podstawowa. Musi być w Olkuszu co najmniej 50-osobowy oddział Kongresu Nowej Prawicy, po to choćby, że jeżeli ja przyjadę na następne spotkanie, to już zrobimy je na dużej miejscowości, ale wtedy musi te 50 osób rozlepić każda po 20 plakatów. Ja mówię 1000 plakatów, prawda, to tu przyjdzie 2000 ludzi czy 3000 ludzi, prawda, musimy się rozwijać.
Też chciałem nadmienić, jak tu kolega mówił o Facebooku chociażby, nie trzeba od razu przynależeć do partii, można być sympatykiem, wiedzieć, co się dzieje, wiedzieć o naszych akcjach. Planujemy się rozszerzyć również na miasta obok, takie jak, nie wiem, chociażby Wolbrom na przykład. Wiemy, że tam jest potencjał, żeby uświadamiać ludziom, że w tym kraju jest jeszcze inny wybór niż tylko to, co pokazują media.
I po co ja to wszystko mówię? Bo to się pytał, co my robimy. My jesteśmy głosem wołającego na puszczy, torujcie drogę pańską. To się tam za jakiś czas, nie wiem, rok czy półtorej zawali, prawda? Może już nawet na wiosnę, nie wiemy, bo wściekłość w narodzie narasta, prawda? I to się zawali i teraz ludzie muszą zrozumieć, no jest nadzieja, że trafi się jakiś Pinochet, przyjdzie i zrobi z tym porządek, prawda? I wtedy ludzie muszą zrozumieć, to jest dobrze. Że to jest dobrze, że to nie jest źle, prawda? Że ktoś zaprowadził porządek, prawda? Muszą zrozumieć, bo inaczej tam ta lewica będzie wrzeszczała, prawda? Że demokrację nam tłumią, prawda? Nie. Demokracja jest złem. Ten, kto tłumi demokrację, ten robi dobrze. Demokracja to jest Hitler. To Hitler był wybrany demokratycznie. Jak najbardziej. Prawda? Miał ogromną większość za sobą. Nie, proszę Państwa. Nie wierzymy w demokrację, wierzymy w normalność, wierzymy w wolność, w prawdę, w sprawiedliwość, w honor. No takie rzeczy, które w naszej cywilizacji kiedyś były znane i cenione i chcemy je przywrócić. Dzisiaj o honorze to mówią tylko policjanci, ewentualnie wojskowi, więźniowie, kibice i ktoś tam jeszcze. Reszta o takich rzeczach, prawda, w ogóle o nie chce nawet słyszeć.
Jeśli nie demokracja, rozszerz pan ten temat, nie, jeśli nie demokracja, to co? Rozszerz pan.
Arystoteles mówił tak.
Najpierw jest taki najlepszy ustrój, czyli monarchia, absolutna, oświecona oczywiście, tak jak Fryderyk Wielki w Prusach. Czasami niestety trafia się zły król, słaby król, i tron się chwieje i on wtedy prosi o pomoc. O pomoc prosi tych najlepszych oczywiście, tych arystoi. Oni jak chwycą władzę, to już nie oddają, prawda? Powstaje ustrój zwany arystokracją, to już jest nie złoty wiek, a srebrny wiek wtedy się robi ludzkości. On już jest słabszy. Arystokraci się degenerują, wie pan, jak polska szlachta, prawda? Ona walczyła dzielnie w XIII, XIV wieku, a potem się zdegenerowała. Szlachta uciekała z pola bitwy, no i trzeba było wziąć armię zaciężne. Armie zaciężne kosztują, trzeba płacić, więc trzeba wziąć pieniądze od tych burżujów. Powstaje ustrój zwany plutokracją, bo oni też, prawda, mają, są rządów, jak płacą, nie? Plutokracją. To już krócej trwa, to jest miedziana epoka, brązowa epoka. Jak pieniądze się zaczynają kończyć, to trzeba prosić ludu, żeby sam walczył na polu bitwy, prawda? Więc trzeba dać mu władzę i lud ma władzę, to powstaje demokracja. Następnie, jak wykazał już Alexis de Tocqueville i miał rację, to jest niepowstrzymane, prawo głosowania się rozszerza na coraz więcej ludzi. Prawo głosu dostają wszyscy, włącznie z tymi przestępcami w więzieniach, prawda, i wariatami w domach wariatów. Wszyscy mają prawo głosu, nawet goryle. Powstaje ustrój zwany ochlokracją, czyli rządy motłochu. Jak już jest taki burdel, że już nie daje się wytrzymać, to przychodzi ktoś, bierze to za mordę, wprowadza ustrój zwany tyranią, powiedzmy, że dyktaturę wprowadza, prawda? I jeżeli jest dobry, nie każdy jest dobry, Kim Il-sen nie był dobry, prawda? Jeżeli jest dobry, to ogłasza się królem ku ogólnej radości i cykl zaczyna się od początku. W tej chwili jesteśmy w fazie ochlokracji i czekamy na faceta, który w momencie załamania tego wszystkiego weźmie to za mordę, zaprowadzi i miejmy nadzieję, że będzie to Pinochet, a nie Hitler. Jeszcze raz mówię, to nie wymaga to, co ja mówię, powrócenie do normalności nie wymaga żadnego wysiłku. Ogromna większość rzeczy, które trzeba zrobić, trzeba skasować po prostu nieistniejące ustawy. Ktoś mówi, proszę pana, co trzeba zrobić, żeby zniszczyć wszechwładzę związków zawodowych? Mówię, co, no wystarczy skasować ustawę o związkach zawodowych. Niech związki zawodowe działają jako zwykłe stowarzyszenie, prawda, bez żadnych przywilejów. Ich potęga związków zawodowych znika natychmiast. Dlaczego rząd popiera związki zawodowe? O, powiedzmy. Dlaczego socjaliści popierają związki zawodowe? To jest ciekawe pytanie, prawda?
Dlatego, że im płaci i ma swoich popleczników.
To raz, ale jest powód czysto finansowy. Jeżeli mamy związek zawodowy szewców, to on domaga się podwyżki, nie? I szewcy dostają podwyżkę 100 zł, tak? Czy 50 zł powiedzmy, tak? No i rząd dolicza do tego podatek od razu, nie? Od wynagrodzeń, VAT i takie rzeczy. No. I but drożeje o stówę w wyniku tego. I stolarz dostaje, domaga się podwyżki, dostaje podwyżkę 50 zł, tak? I stół drożeje o stówę. No bo VAT, PIT, etc., nie?
I szewc, i stolarz są zadowoleni. Ale potem ten stolarz idzie kupić buty. Zarobił 5 dych, stracił stówę. A szewc idzie kupić stół. Zarobił, stracił stówę. Oba związki zawodowe są zachwycone, bo załatwiły podwyżkę. Oni w pracy są zadowoleni, no ale po pracy są niezadowoleni, prawda? I tu jest też podstawowa różnica między lewicą i prawicą. Lewica dba o człowieka pracy, a my mamy w dupie człowieka pracy. Dla nas jest najważniejszy człowiek po pracy. Bo w pracy mamy być wyzyskiwani, mamy pracować jak dzikie osły, ale po pracy wkładamy ancuk, jesteśmy panami. Korzystamy z wyzysku tych ludzi pracy. Prawda? Pamiętacie Państwo, jak w XIX wieku jak był wyzyskiwany robotnik amerykański, nie? Był wyzyskiwany. U Forda on jedną ręką szlifował coś tam, a drugą ręką tam dokręcał śrubki, żeby jego ręka była wykorzystana. Znaczy, to było po prostu wyzyskiwane. Prosimy się przede wszystkim zapisywać do partii, czyli te deklaracje gdzieś powinny biegać. Deklaracje zapisania się do partii. Co najmniej zapisanie się na sympatyka, po to, żeby można było na Państwa liczyć w razie przyjazdu. No i dziękuję za przyjście, bo muszę lecieć dalej. Dziękuję bardzo.